Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd półek dzisiaj do Netto. Morze tulipanów, zobaczcie, przepiękne. Tu patrzcie, jakie mamy fajne, za 16. Takie twarze. Różne chyba są, zaraz zobaczymy. O, tutaj ma takie oczy. Ciekawe nawet. Tu mamy jakieś nowe żele pod prysznic Tutti Frutti. Rozświetlający żel pod prysznic 15 zł. Zobaczcie, skuteczne oczyszczanie, nawilżanie i ultra wygładzanie. Niesamowita miękkość i wydobycie naturalnego blasku. Rozświetlona, zenergetyzowana skóra i dobry humor. Także możecie sobie tutaj poczytać. Tu jest z kolei mikro złuszczający żel pod prysznic. Też bardzo fajny. Ta sama cena 15. I mamy balsamy do ciała również z tej serii po 15 zł. Tu jest rewitalizujący balsam do ciała dla odżywionej skóry o promiennym wyglądzie. Rozświetlający. I jeszcze jest taki mikrozłuszczający balsam dla nawilżonej skóry bez niedoskonałości. I mamy, zobaczcie, stolik kawowy za 39 zł. Taki metalowy. Wymiary tu mamy wysokość 50,5, blat 47, maksymalne obciążenie 5 kg. I mamy tutaj jeszcze lustro takie ozdobne, zobaczcie. 3 sztuki, 3 pak do zawieszenia. I te lustra są w cenie 25 zł. Tu mamy jakiś miks gałązek takich wiszących, 15 zł. To jeszcze są takie o, zestaw 3 lamp bezprzewodowych. I one się nadają, zobaczcie, wszędzie. Gdzieś tam do garderoby, do łazienki, do salonu, do kuchni. 29 zł. Dodatkowe źródło światła, 2 natężenia jasności światła bezprzewodowe, zasilanie za pomocą baterii w zestawie z pilotem, prosty montaż za pomocą taśmy samoprzylepnej. Zobaczcie, jakie brokatowe zestawy wieszaków. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Zestaw 5 wieszaków za 9 zł. Tu mamy welurowe. Zestaw 5 sztuk welurowych wieszaczków za 5 zł. Jeszcze są różowe z sercem. Zaraz Wam wyjmę, pokażę. O, proszę bardzo.
I mamy jeszcze 10-pak metalowych za 9 zł. Takie zwykłe, szare oraz różowe. I zobaczcie, mamy taki organizer na biżuterię. To są wymiary 28 na 10 na 28,5. Tak się prezentuje. Kosztuje 29 zł. I mamy tutaj plastikowe pojemniki 3,5 litrowe za 7 zł. Są różne. To są takie wyższe. Chcę Wam pokazać wymiary, czy może są. Tu są 205 na 170 na 145 mm oczywiście. Tu z kolei mamy za 5 zł takie 2,3 litra. Wieszak taki na drzwi za 15. Tutaj mamy takie haczyki. Nie wiem, czy będzie dobrze widać w tej folii. Zestaw luster samoprzylepnych, zobaczcie. 3 sztuki, 20 na 20. I te lustra kosztują 15 zł. Można sobie zrobić taką ściankę gdzieś tam z takich lusterek. W zestawie 3 sztuki, no to można sobie kilka takich opakowań kupić, pokombinować coś. Latarenka, zobaczcie, za 15. Są różne kolory, ładne kolory, takie pastelowe. Nie są za duże. To jest taka, napisane tutaj jest, że to jest latarenka zewnętrzna LED. I mamy takie kolory. Tu mamy, słuchajcie, pudełko na biżuterię z lustrem. Wymiary 14 na 14 na 5. Ciekawe, jak to wygląda po otwarciu, ale o, tu mamy chyba takie już otwierane. Zaraz sobie zobaczymy, jak w środku wygląda, bo ja też jestem ciekawa. O, zobaczcie, coś takiego. Tutaj można sobie poupychać skarby, a tutaj lustereczko. Także 15 zł. Lusterko LED w etui. Zobaczcie. Takie śmieszne. Można sobie postawić. Jasne i równomierne oświetlenie ułatwia dokładne wykonanie makijażu. Kompaktowe wymiary. Trzy rodzaje barw światła. Aha, bo to będzie podświetlane. Zasilane akumulatorowo. Nie wymaga baterii. No to też fajnie na plus. I takie lusterko 35 zł. I mamy organizer na kosmetyki za 15. Zobaczcie. 10 przegród i dwie szuflady. Pomaga zachować porządek.
W toaletce, o tak.
Mhm, czyli tak.
Tu zobaczcie, jaki fajny zestaw do szydełkowania, 29 zł. I mamy małpkę. A co jest w zestawie? Zaraz zobaczmy. W zestawie mamy jakieś takie włóczki. Czekajcie, chciałabym w opisie, ale nie ma. Dobra, tu musimy patrzeć. Ja się nie znam na tym, także
Włóczki, szydełko, oczka,
jakieś elementy takie właśnie dekoracyjne, nie? Oczy, tu nie wiem co.
wata.
Tak, do wypchania pewnie, nie? No i włóczki, także niby 14+, ale myślę, że młodsze dzieci też sobie z tym poradzą.
Mhm.
Jeszcze w ogóle mamy żółwiki, widzę, zobaczcie. Żółwik też fajny. Coś tam jeszcze nie, już więcej nie ma, a przynajmniej u nas. Także 29 zł. Zobaczcie, mamy zestaw takich podkładek filcowych, 106 sztuk. Różne kształty i rozmiary za 5 zł. Dubajska 25 zł. Tu mamy jakieś long chipsy za 4 zł. Sweet chili, ser, cebula ser i tutaj jakieś krabowe chyba. I są przepyszności, zobaczcie, zajączki od Lindt, 22 zł. Pole zajączków. A zobaczcie, co my tu mamy. Jakieś orzechowe Nescafe. Piliście takie, cudeńka, aromatyzowana kawa rozpuszczalna o smaku orzechów laskowych. 20 zł. A tu z kolei mamy jakąś karmelową. O smaku tak, karmelowym. I cena też 20 zł. Tu zobaczcie, jaka wiosenna, <laughs> fajne opakowanie. Dallmayr Promodo 27 zł. Do 9 marca 27, a później ciutkę więcej pewnie. Zobaczcie, mamy tu jakiś proteinowy shake za 7 zł. Czekoladowy. Batoniki proteinowe po 5,19 akurat kosztuje ten słony karmel 5,19. Tu mamy jakiś za 3,60. Zobaczcie takie. Za 3,65, ale różne ceny, różne smaki i różne ceny. Ciasteczka i karmel. A lubicie taką? Zobaczcie, 100% kakao. No, chyba nie dałabym rady aż tak. Jak jadłam 70%, to już średnio mi smakowała, a tutaj no to już sobie nie wyobrażam. 13 zł. Jeżeli ktoś lubi, no to jak najbardziej. Taka chyba najzdrowsza. I mamy galaretki bez cukru za 2 zł o smaku truskawkowym. A chcecie sobie zobaczyć skład? No to proszę bardzo. Proszę Państwa, można sobie zrobić klatkę stop.
Mamy proszek do pieczenia taki bezglutenowy, złoty 29. Dziękuję Wam, moi kochani. To już na tyle myślę. To co ciekawsze, to już Wam pokazałam. Dziękuję Wam bardzo, że przychodzicie, za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz. Pięknie dziękuję i oczywiście za każdą subskrypcję. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pa, pa.